Nietypowe zajęcia dla więźniów organizuje Zakład Karny w Sieradzu. Pracownicy Instytutu Pamięci Narodowej przyjeżdżają z wykładami, do których nikogo nie trzeba specjalnie namawiać. Okazało się, że wielu osadzonych interesuje się najnowszą historią Polski. Michał od 15 lat przebywa w Zakładzie Karnym w Sieradzu. Jako jeden z pierwszych osadzonych zgłosił się na wykład Instytutu Pamięci Narodowej. Już wcześniej interesował się historią, bo jego dziadek był żołnierzem Armii Krajowej.
Tu może trafić każdy i moim zdaniem to jest przede wszystkim tutaj właśnie do tych ludzi dosyć ciężko jest dotrzeć, ponieważ mają inne zainteresowania i może nie są z takich właśnie rodzin, gdzie są przekazywane te tradycje, ale trzeba wykorzystać każdą szansę, ponieważ obecnie ja uważam, że w Polsce nie dzieje się dobrze pod tym względem, jeśli chodzi o edukację młodych ludzi przede wszystkim.
Do tej pory osadzeni w ramach resocjalizacji mieli zajęcia plastyczne i teatralne wymagające większej aktywności. Dlatego początkowo nikt nie spodziewał się, że taka forma zajęć spodoba się więźniom. Tymczasem na wykłady zgłasza się średnio 30 osób.
Okazuje się, że wielu skazanych dość dobrze orientuje się w tych różnych naszych zawiłościach historycznych. Niektóre pytania, nawet z tego co mówią wykładowcy, bywają dla nich trudne i też są zaskoczeni poziomem wiedzy skazanych.
Pracownicy IPN-u opowiadają o różnych aspektach historii, np. o konspiracji antyhitlerowskiej w więzieniach kraju Warty. Więźniowie poznają dzięki nim losy ludzi, którzy oddali życie za ojczyznę i mogą być wzorem, szczególnie dla ludzi młodych.
Mamy wielu wspaniałych ludzi, o których nic oni nie wiedzą. I jestem bardzo wdzięczny osobiście, że ci ludzie mają czas, żeby przyjechać do zakładu karnego, poświęcać swój prywatny czas, a na pewno mieliby inne, ważniejsze rzeczy do zrobienia. I tutaj przychodzą i dzielą się z nami tą wiedzą, która jest bezcenna.
Wielu z nich dopiero za kratami ma okazję poznać najnowszą historię Polski. Niektórzy przypominają sobie wiedzę nabytą w szkole. Wychowawcy z Zakładu Karnego w Sieradzu mają nadzieję, że takie wykłady wpłyną na postawę życiową skazanych.